Cześć. Trochę sobie pobiegnę, poczekam, aż się zbierzecie. E, jak widzicie, wiem, będę nudna, będę się powtarzać, ale czuję się dobrze. E, dalej mam siłę biec, jest okej. Oczywiście jestem wolniejsza, e, e, słabsza trochę niż gdybym dopiero co wyszła. To widać i po moim tempie, no ale jest okej. Więc najważniejsze, że jest okej. Bilans strat, na razie mam jeden pęcherz tylko, ale pęcherz to nic tam przejdzie. Już Was troszkę jest, ja się bardzo cieszę. Przypominam, że na profilu prywatnym w trakcie live'a komentarzy nie widzę, dopiero później będę mogła się do nich ustosunkować. E, dalej wieje, ale na szczęście dalej jest słońce, więc w porównaniu do wczoraj, wczorajszego dnia, dobra, pójdę chwilę, wczorajszego dnia to jest niebo a ziemia, jest bardzo przyjemnie się biegnie. No i tak, kochani, po drodze spotkała mnie bardzo fajna niespodzianka. Otóż z samochodu wyskoczył mężczyzna w klapkach i zapytał się, czy może chwilę ze mną pobiec. I się okazało, że to jest Michał. E, Michał, <laughs> sąsiadka Michała pozdrawia. Dziękuję Ci bardzo, że go namówiłaś. E, Michał mówił o Tobie. E, żona też go <laughs> zdopingowała. Michał obiecał, że być może gdzieś tam na trasie mnie znajdzie jeszcze dzisiaj, ale uwaga, on mnie wczoraj też szukał, tylko nie mógł zlokalizować, więc pomóżcie mu, kochane, z, to, z tym sezo, żeby on ogarnął, jak mnie tam złapać po drodze. Ale powiem wam, że takie momenty, kiedy właśnie ktoś tam do mnie do, dopada i mówi mi takie rzeczy, że e, Renata go bardzo prosiła i że żeby do mnie dołączył, to jest tak cudowne. Od razu miałam więcej sił, więcej ochoty, e, lepiej mi się biegło, więc mm, bardzo dziękuję. To jest piękne. E, ja czuję waszą energię i czuję to, co się dzieje. Pozwalacie mi wytrwać. No i za siedem, sześć kilometrów mam obiadek, więc lecę, bo już się robię bardzo głodna. E, jem potworne <laughs> ilości w ogóle w tej chwili, no ale tak trzeba. I uwaga, jem rzeczy, których normalnie bym nie jadła, bo nawet gluten wrócił do łask. Jem e, chleb żytni na zakwasie ze smalcem, jest pyszny, tam jest dużo wszystkiego, ale mam ochotę, to jem. Wiem, że wszystko, na co mam ochotę, mogę, więc jem. Na szczęście nie mam celiakii, chyba jeszcze nie zdiagnozowana, więc e, jem, jest dobrze. A i chciałam jeszcze pochwalić przychodnię, ponieważ jak wczoraj mi mąż przywiózł Euthyrox, okazało się, że mhm, gapa, przygotowywałam się i zapomniałam o tym, że zostało mi tylko dziewięć tabletek, w związku z czym na cały bieg nie starczy. No i potrzebowałam szybko na gwałt receptę.
Zadzwoniłam do przychodni. No ja wiem, jakie są zasady, ale mówię pani, o co chodzi. Pani cudowna mówi, pani Wiolu, ja pani załatwię w poniedziałek, dostanie pani es em es a z kodem, proszę się nie przejmować, proszę sobie biec. Więc słuchajcie, bardzo pięknie dziękuję mojej przychodni, jak ta pani będzie mnie oglądała, z recepcji, która ze mną dzisiaj rozmawiała. To zresztą już jej powiedziałam przez telefon, że jest wielka i że jej bardzo dziękuję. Teraz też jej powtarzam. No i co? Wyłączam się. Trzymajcie kciuki, żeby słoneczko było dalej. Jak dobiegnę już do um, Ustki i zacznę biec w dół, w stronę Słupska i tak dalej, to tam już powinno być cieplej, bo najgorszy jest ten wiatr od morza, który wieje prosto w twarz, jest zimny, mroźny, bez rękawiczek się nie da, a o tej porze roku ja rzadko kiedy e, biegam w rękawiczkach. W ogóle w zimę nawet rzadko biegam w rękawiczkach. Pewnie dlatego, że mam duże zużycie energii, to mi się chce tych rękawiczek. E, jak je zdejmuję na chwilę, to mi palce drętwieją, robi mi się zimno, więc zakładam i wtedy jest dobrze, nie? Trzeba sobie znaleźć rozwiązanie. Kochani, jest nadzieja, że ja dzisiaj jakimś cudem dotrę do Łeby, e, ale to jest duża nadzieja. E, postanowiłam, że będę biegła do dwudziestej pierwszej, bo tak jak Wam mówiłam, najważniejsze są cztery rzeczy. Rozgrzewka, regeneracja, odżywianie i nawadnianie. Jak o tym zapomnę, to nie dobiegnę do mety, a potrzebuję jeszcze dwanaście dni mieć dużo siły. Kochani, <laughs> cześć! Zdążyłaś! Czyli ja muszę dłużej robić te relacje, żebyś zdążyła. <laughs> Monika, to wiesz, zawsze możesz sobie później spokojnie obejrzeć. Ja widziałam twój wczorajszy komentarz. Bardzo, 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 bardzo was przytulam. E, <laughs> mi tu zimno na podwórku, a to dopiero nad morzem. No, ja podziwiam tego mojego męża, bo on tam, wiecie, ja biegnę, jak biegnę, to jest ciepło, a on tam wytrzymuje w tym samochodzie i w, w okolicy samochodu, więc szapoba dla niego. Ech, najtrudniejszy dzień miał chyba wczoraj, jak tam była wichura, ulewa, grad, on musiał to ogarniać i jeszcze wypróbowywać przecież nowy namiot, nowe zadaszenie, które uszyłam. Wiecie, jak to jest, nie? Jak się coś kupi, to to działa, a jak się samemu coś wymyśli, to trzeba się zastanowić, czy to będzie działać i niekoniecznie działa i trzeba pokombinować, żeby działało. E, pokażę Wam jeszcze morze w Jastrzębiej Górze i się rozłączam i biegnę, bo nie chcę iść. Ale schodami to ja w dół nie będę biegła. Czekajcie, bo to jest duże zejście na... Nie, jednak E, jednak zejdę z wami tymi schodami. Ja wam je pokażę. Tadam! Schody na dół i schody do góry. Więc zejdę z wami z tymi schodami, pokażę wam morze, bo tam jest morze. I zaraz będę musiała się wdrapać jeszcze raz. To już nie jest takie proste jak na początku schodzenie. Chodzenie też nie. Ale w, w Słupsku mam nadzieję, że e, ktoś się mną zajmie i moje mięśnie troszeczkę zregenerują. Trochę je tam pomasują. Dobra, proszę. Główne zejście do Jastrzębiej Góry nad morze. Tadam. Proszę. A teraz ja idę tam do góry, nie? Tam. Buziaki.